Witajcie, czas na najnowszego Feniksa. Prominence Phoenix to długo oczekiwana ewolucja Feniksa z serii Cho-Z. Co prawda nie mamy tu tyle metalu co w poprzednim, właściciel także się zmienił, jednak nie oznacza to, że nie jest wart uwagi. Ale po kolei. Chipem zachwycałem się już przy unboxingu całego setu. Fajna rzeźba z ciekawą pozą. Miło, że czerwień piór tak mocno się odznacza. Wygląda genialnie. Zęby nie są specjalnie mocne, ale jest ich aż 4. Więc jeśli mamy tu driver dash lub metal, to powinno wystarczyć. Blade wygląda równie dobrze. Tym razem odpuścili sobie metalowe elementy, jednak jest dużo większy, więc nie traci na wadze. Tak jak poprzednio, składa się on z dwóch części i znów mamy opcję atakującego ringu. Tym razem dostajemy jednak ciekawe rozwiązanie dwóch modów. Jeśli nałożymy srebrne elementy górnej części na niebieskie dolnej, to otrzymujemy Heavy Mode, w którym wszystko trzyma się mocniej i ciężko będzie to rozwarstwić, stawiając na defensywę. Jeśli jednak chcemy zaatakować, to znacznie luźniejszy jest Normal Mode po przekręceniu o 90 stopni. Fajnie, że obydwa mody mają swoje zalety i nie jest tak, by któryś był jedynie bezużyteczną ciekawostką. Na koniec warto dodać, że nawet po rozszczepieniu nasz Feniks wygląda naprawdę dobrze, czego nie można było powiedzieć o wersji Cho-Z. Armor to dziesiątka, co prawda był już w Roar Bahamucie, ale pasuje tu idealnie. Jakby ktoś mi powiedział, że część zadebiutowała właśnie tutaj, to bez sprawdzania bym mu uwierzył. O disku wypowiadałem się dobrze już podczas jego premiery przy Fafnirze. Jest to co prawda disk staminowy, a nie defensywny, ale idealnie pasuje do dołączonego drivera. Metal Universe to upgrade drivera Curse Satana. Dla mnie jest więc to nowość. Ciekawa nowość. Kula i otaczający ją pierścień dobrze pasują kształtem do disku i mają free spin. Bardzo pomaga to w staminie. Końcówka drivera jest na tyle szeroka, że przy mocniejszym wyrzucie zmienia się ona w mocny atak. Czasem potrafi wypaść nawet z areny, więc trzeba umieć go wyczuć. Na pewno nie jest to tip dla każdego. Podsumowując, jest to ciekawy dysk o genialnym wyglądzie. Jak na drugi w zestawie jest bardzo dobrze. Może nie dokona rewolucji na turniejach, ale daje mnóstwo dobrej zabawy i jest godnym następcą jednego z najfajniejszych dysków Cho-Z. Oczekiwania były bardzo duże i myślę, że im sprostał. Trzymajcie się i do kolejnego filmu. Na razie.